Po prostu wygląda, że nie ma pomysłu na miasto, tylko jest pomysł na administrowanie, panie burmistrzu. Tak to dzisiaj wygląda z tego budżetu. A kiedy burmistrz nie ma pomysłu na miasto, to może rada powinna mu podsunąć jakieś kierunki. Metro też zbudujemy, bo pan już zaczął od Góry Parkowej. A, to pan radny, przepraszam. No to pan radny potrafi dużo zbudować, to wiemy. Proszę państwa, więc były pewne propozycje zgłaszane. Ja sam zgłaszałem kilka w ciągu roku. Wszystkie zostały storpedowane. Otóż na reformę gimnazjów usłyszałem nie. Na reformę spółki mieszkaniowej usłyszałem nie. Na budżet obywatelski również nie. I ostatnio nawet nie znalazło się 50 tysięcy dodatkowych na sport w mieście. Stąd też było moje pytanie, gdzie się podziały tamte pieniądze z pierwszego projektu uchwały o współpracy z organizacjami. Tam były te pieniądze, ale poszły widać na coś innego, prawdopodobnie na administrację. Należy zapytać w takim momencie, od czego wobec tego jest Rada? Od klepnięcia tego, co jej burmistrz podsunie, od zatwierdzenia tylko tego, co burmistrz z panią skarbniczką przygotował. Proszę Państwa, smutne jest to, że komisje praktycznie nie zgłosiły wniosków do budżetu. Komisje praktycznie wniosków do budżetu nie zgłosiły. Taką jedyną, którą ja kojarzę, a być może nie wszystkie znamy, była ta o 9 tysiącach na upamiętnienie poległych więźniów obozu Gross-Rosen przy ulicy Księcia Bobka. A więc, proszę Państwa, Rada do budżetu, do wydatków na 57 milionów wniosła jedną propozycję na 9 tysięcy złotych. Nie wiem, z czego to wynika, ale wiem, że w poprzednich latach była dyskusja o kierunkach, o możliwościach inwestycyjnych jeszcze, proszę Państwa, do samej sesji budżetowej. Tak się działo przez wiele lat. Przecież ja to relacjonowałem jako dziennikarz i bywałem tutaj na tych sesjach i wiem, że Państwo do końca walczyli a to o oświetlenie, a to o chodnik, a to o kawałek drogi. I kiedyś na to znajdowały się pieniądze i znajdowała się ochota ze strony urzędników odpowiedzialnych za realizację do podejmowania tych tematów. Teraz tego nie było. Teraz tego zupełnie nie było. Spotkaliśmy się jeszcze parę dni przed tą sesją, żeby podyskutować z burmistrzem i panią skarbnik. No i w zasadzie dowiedzieliśmy się, że możemy sobie tylko pogwizdać, czyli zrobić to, co w tej chwili opozycja w Sejmie.
Proszę Państwa, to teraz przyjrzyjmy się krótko tym kwotom. Na jakie cele chce burmistrz wydać pieniądze? Ponad 19 milionów na oświatę, proszę Państwa, z 57. Sygnalizuje wielkość tej pozycji. Ponad 11 milionów na pomoc społeczną. Nie, nie podusimy dzieci. To są akurat kwoty, które trzeba wydać. Tylko można się jeszcze zastanowić nad oszczędnościami także w tych dziedzinach. Można się nad nimi zastanowić. Proszę Państwa, chwileczkę Pani Radna. Ja się wypowiem, później Pani się wypowie. Powie mi Pani jeszcze, co Pani się podoba w mieście. Proszę Państwa, druga ważna pozycja, czy trzecia już, po pomocy społecznej, na którą ma pójść 11 milionów, trzecia pozycja to jest administracja publiczna. Przepraszam. Administracja publiczna, która ma nas kosztować, proszę Państwa, 6,3 miliona złotych, czyli o... Mogę Pani skarbnik? Proszę Państwa, o 300 tysięcy złotych więcej niż w ubiegłym roku. Następna pozycja to gospodarka mieszkaniowa, 6,2 miliona złotych. Tak, Państwo radni wiedzą, ale ja to chciałem przekazać mieszkańcom. To jest o 300 tysięcy więcej, o 300 tysięcy złotych więcej niż w ubiegłym roku. I teraz chciałbym Państwu wyraźnie powiedzieć, niech Państwa nie zmyli określenie gospodarka mieszkaniowa. Gro tej kwoty trafi do spółki mieszkaniowej, czyli tego tworu, którego burmistrz nie chce albo nie może, albo nie potrafi zreformować. To są pieniądze, które pójdą na przejedzenie, bo gdybyśmy wydawali 6 milionów na remonty, inwestycje w mieście przez lat 9 rządów burmistrza, to mielibyśmy miasto w stanie idealnym. Tak się niestety nie dzieje. Więc kiedy wydajemy takie sumy na administrację i na gospodarkę mieszkaniową, to proszę Państwa, z drugiej strony mamy wpływy, które na przykład w jednej bardzo dziedzinie, w jednym obszarze bardzo niepokoją. 1,4 miliona to jest plan pozysku ze sprzedaży mienia, uzysku ze sprzedaży mienia. Tylko 1,4 miliona. I w związku z tym, tak jak powiedział burmistrz, tylko tyle wydamy na inwestycje, ile pozyskujemy. Więc w tym roku mamy, czy w przyszłym, przepraszam, bo mówimy o przyszłym roku, mamy do wydania 1,4 miliona na inwestycje.
To jest, proszę Państwa, nie boję się powiedzieć tego słowa, to jest skandal. To jest skandal. To jest co prawda 200 tysięcy złotych więcej niż w ubiegłym roku, ale większość tej sumy pójdzie na dokumentację i no dosyć, tam jest tych pozycji kilka, ale większość, jak się orientuję, to dokumentacja. Nie ma, proszę Państwa, istotnych założeń inwestycyjnych, nie ma zdecydowanego ruchu w przód. Zostajemy na poziomie 1,4 miliona. Ja wiem, że Państwo bardzo tego nie lubią, ale ja z kolei lubię porównywać się z innymi miastami, z innymi samorządami. I tak jak w ubiegłym roku przygotowałem króciutkie zestawienie, jak wyglądają inne miasta w tej dziedzinie, w tym obszarze. Proszę Państwa, Jawor ma blisko 5 milionów złotych na inwestycje, Świebodzice 7, Gmina Wiejska Kamienna Góra ma prawie 5 milionów złotych przy wydatkach ogółem na poziomie 30 milionów złotych. I to są, proszę Państwa, środki własne. Nie te planowane z różnych źródeł pozabudżetowych, także unijnych, ale to są środki własne. Nie, nie, nie. Lubawka na przykład nie. Kamienna Góra, gmina też nie. I proszę Państwa, Lubawka 3 miliony złotych przy ogólnej kwocie wydatków 30 milionów złotych. A mistrzem w tej dziedzinie jest mały Czarny Bór, chciałem Państwu powiedzieć. Ten Czarny Bór przy wydatkach w kwocie 21 milionów złotych, a to jest gmina mniej więcej 4,5 tysięczna, ma na inwestycje 6 milionów złotych w przyszłym roku. No i na usta tak ciśnie się pytanie zasadnicze. Jak to się dzieje, że tamte samorządy potrafią, mogą, mają i działają, a my nie? Jak to się dzieje? Dlaczego ekipa Krzysztofa Świątka tego zrobić nie potrafi? Już kończę. Jak Państwo wiedzą, optowałem za budżetem obywatelskim, partycypacyjnym. Nie udało się go wprowadzić. Być może, że w przyszłym roku coś w tej sprawie drgnie. Ale nie udało się go wprowadzić nie tylko z powodu oporu burmistrza, ale także z nastawienia niektórych radnych. Jeden radny zapytał, jak damy, inaczej wyraził przekonanie, że jak damy gdzieś 50 tysięcy albo 100, to nam zabraknie. Otóż oświadczam Państwu, że zawsze zabraknie.
Zawsze zabraknie w tym budżecie, w tym ratuszu, bo tu każde pieniądze zostaną wchłonięte i przejedzone. Każde pieniądze z naszych podatków, z subwencji, z dotacji zostaną dokładnie zagospodarowane, tylko nie na to, na co powinny być zagospodarowane. Ja od lat jako dziennikarz i od roku jako radny apeluję do burmistrza o zmianę kierunku rozwoju miasta, o zmianę